Moda na sukces to jeden z najdłuższych tasiemców emitowanych na ekranach telewizji polskiej. Jaka polska aktorka miała propozycję zagrania w serialu? Ile razy Brooke brała ślub z Ridge'em? Te i kilka innych faktów poznasz w dzisiejszym materiale. Jeżeli masz propozycję na kolejny film, zostaw ją w komentarzu. A jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj ten kanał. Moda na sukces początkowo miała mieć w Polsce zupełnie inny tytuł. Słynny amerykański serial miał się zwać po prostu Ciuchy. Pierwszy zamysł twórców był taki, że serial miał się rozgrywać nie w świecie projektantów mody, lecz wśród prawników. Podobałaby się Wam taka koncepcja? TVP zdecydowało się nie wyemitować pierwszych 216 odcinków. Fabuła zbytnio odbiegała od polskich realiów. Lektorem Mody na sukces od samego początku jest Stanisław Olejniczak. O ile lektor przez te wszystkie lata pozostawał ten sam, o tyle przez 20 lat przewinęło się 8 tłumaczy. W jednym z odcinków, a dokładniej w 3552, TVP wycięła sceny z jękami kochanków uprawiających gorący seks. Propozycję angażu w słynnym serialu otrzymała Weronika Rosatti, ale ostatecznie ją odrzuciła. Małżeństwo Kristen Forrester i Antonia Domingueza jest najdłuższym w historii serialu. Trwa od 2001 roku. Brooke sypiała i flirtowała z 17 mężczyznami. 7 razy brała ślub z Ridge'em, była żoną jego przyrodnich braci i kochanką chłopaków swoich dwóch córek. Moda na sukces była najdłużej emitowanym serialem w Polsce. Czy któryś serial pobije ten rekord? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli materiał Ci się spodobał, nie zapomnij go ocenić. Do usłyszenia w kolejnym filmie.